Przykład. Z kumplem siedzimy u niego. Normalnie siedzimy jak ludzie, w stołowym. Jemy obiad. Ty, jego żona wchodzi, odwalona, wyfiokowana, brewki wyszczypane, lok, pazury zrobione, no po prostu, no ja nie, słuchajcie, sześćset lat młodszy. On też w szoku, popatrzy, mówi, ty, ja, ja, ty, ła, ty, no nie. Gdzie byłaś? Ona mówi, no jak to gdzie? W salonie piękności. On mówi, aha, i co, zamknięte było? To jest złośliwość męska szowinistyczna. Gorzej jak po nią poszliśmy pod salon piękności. Ona wychodzi z tego salonu piękności, a on mi tak stuka i mówi, Cezary, patrz. Mówi, ty, robili co mogli.